Ostatnio znalazłem, no, kto wie, to wie. Zgadywanie gierek. Prosta zasada. Rozglądam się trzysta sześćdziesiąt i zgaduję grę. To jest Apex, jak coś. Jak, jakby ktoś nie wiedział. To jest y, y, Assassin's Creed Odyssey. Dobra, jednak nie. <laughs> Dobra, co to w dupę jest? To jest Rome? Jest taka gra, która się nazywała Rome. Po prostu. Nie. Co to jest, kurka? A może Odyseja? Nie, no by pisał, że to jest Assassin, raczej Origins. A! O, szukano mnie. To jednak Assassin był. Ale dobrze zgadłem. Origins. O, to jest Sea of Thieves. Widziałem ten ekran dużo y, razy. Tyle wam powiem. To jest jak się umiera. No. To jest y, Killing Zone. Chyba. Albo jakieś Call of Duty. Killing Zone trójka. Nie. To chuj. Call of Duty jakieś? Duty. Jakieś zombiaki, kurka, rurka. Co to jest? Zimowe klimaty. Jakiś zombiak z bronią. Nie mam pojęcia. Dobra, trudno. Skip. Crysis? Halo, w, w Crysisie nie było zombiaków. Nie pamiętam tej sceny z Crysisa. To jest Raft. Proste. R, S, S. Eee, to jest Forza. Któraś Forza. Trójka. No. Tam tak ludzie wyglądali? Kurna, paskudnie. Nie grałem dawno, to nie pamiętam. O! Dobra, jakby nie to, że widać tu ludzika, to ja bym nie wiedział, co to jest. To jest Tomb Raider jakiś. Tylko to jest... Które Tomb Raider? To? Nie. Tom... Tomb Raider. Halo, dajcie mi te części. Shadow to? To. Mm, mm, mm. To jest Doom. Chyba.
To nie jest Doom. O, mo- nie, to Doom. To jest Doom. Widzę po tym power-upie tutaj, że tam jest armor, taki do podniesienia. Yy, to jest ta gra o tym dzieciaku i szczurze. No. To jest Plague. To było coś Plague? Nie pamiętam tytułu dokładnie. Plague and Tales. A, czyli kolejna część. Kurwa, chyba dałem to samo. To. O. Dwa razy dałem to samo, kozak. To jest... A, dobra, wiem, co to jest. To jest Black Desert Online. No. Taki, taki M M O R P G. Moja koleżanka strasznie dużo w to grała. Ja kiedyś próbowałem zagrać, ale mam chyba tylko z pięć godzin. O, to jest Rainbow. Siege. Kurna. Yy. Siege. Dawno w Rainbow nie grałem. Ale jakoś nie tęsknię za tą gierką, za Rainbowem. Jest za bardzo statyczny. To jest Dishonored. Dwójka. No. Piękna gierka Dishonored dwa. Może sobie kiedyś przejdziemy. Eee, to jest Payday. Payday dwa. No kurna. <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest. No Man's Sky jakiś może? O, zgadłem. Jest bardzo mało gier tych takich kosmicznych. Na moje szczęście. Mm, mm, mm. To jest Mass Effect. Raczej. To nie jest Mass Effect. Nie, to jest, to jest Mass Effect. Taki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Dobra, da Mass Effecta. Trójka? Nie, te postacie. Ten sam wczoraj widziałem. No mało mają obrazów, to fakt. Ale nie wiem, co to jest. Jakiś kosmiczny. Mm, nic mi tu nie mówi. Dobra, nie wiem. Skip. Halo. Jebane Halo. Halo? Ja myślałem, że tam są jacyś kosmici. Nie wiem, Halo nigdy nie grałem. Nie miałem Xboxa.
Ja ci dupię. Destiny? Może? O, Destiny dwa. O. Zgadywałem. Aha. Zhakowali mi kompa. Nieźle. Eee, te Star Wars od Ubisoftu. Nie grałem. Out coś tam. One są... Jestem ciekaw, jakie są opinie o tych Star Warsach. Outward Metacritics. Jak ludzie ocenili to? A, że taki średniak. Okej. Kiedyś może sobie zagram. Portal dwa. Ale bardziej zagram sobie przez to, że jestem fanem Star Warsików niż ten. Eee, to jest Soul Calibur. A to nie jest szóstka, to jest chyba piątka. Ja. Yeah. Soul Calibur. Dobra, dam szóstkę, bo to podobnie. Dobra, szóstkę. No, Wiedźmin to nawet jest. Valorant. Valorant to my. Dobra, na czym się wywaliśmy? Wywaliśmy się na Halo. Bo coś było nie Halo. Ja pierdolę. I na Crysisie. Crysisa grałem, nie wiem, w dwa tysiące dwunastym. To się nie dziwię, że nie pamiętam.